Hej, nawet jest już w kolejnym odcinku serii Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 3 Story Mode. Okej, powracamy do Naruto i B. Naruto, jak widzimy, tutaj zawzięcie trenuje, a właściwie to już kończy trening. Opanował już praktycznie moc Kyuubiego, znaczy tą nową czakrę, którą dostał od Kyuubiego. Teraz rozmawia z ósemką, tak, bardzo ciekawa rozmowa, ale przejdźmy do konkretów, czyli do treningu Naruto i B, czyli do walki. Tak, zbliżamy się do momentu, kiedy Naruto wkroczy do wojny, czyli do momentu, kiedy cała gra zostanie przewrócona o 180 stopni, znaczy cała wojna i tego Naruto właśnie odmieni losy wojny, wszystkich tam wytłukuje i tak dalej. Czyli zbliżamy się do najlepszego momentu w grze, więc zaczynamy już ciekawą grę, okej. Walczymy walkę, rozpocząłem walkę właśnie z Bikiem. Tak, oczywiście źle ją rozpocząłem, bo miałem ją zacząć od zajebania mu kurwa pewnego kombosa ze spela, ale niestety się nie udało, ale widzimy tutaj Naruto już tutaj lepiej kontroluje tą czakrę Kyuubiego, już go tutaj napierdala ładnie. Elo, jeszcze go złapmy w to. No, coś tam mu mądre teksty prawi, tego właśnie teraz Bi możecie sobie poczytać, jak kogoś nauczyli, mnie tam w szkole nauczyli, nie? Więc ja mam trochę lipa, ale was pewnie uczą w szkole, więc możecie sobie poczytać. Mnie oczywiście w szkole tylko uczą takich dennych rzeczy jak pompki z boku, taczki bez partnera lub jumping niski pompka, tak. Szkoła wojskowa, nie polecam. Ej, co by tu gadać, nagrywam chyba z czwarty odcinek czy trzeci odcinek pod rząd, już trochę mi się w głowie jebie, o ile dobrze pamiętam. Dobra, trzeci chyba czwarty to jest, nie pamiętam, już nie liczyłem. No ale chuj, trochę mi się już w głowie pierdoli, ale cóż, trzeba nagrywać, trzeba być twardym kurwa skurwysynem. Nie można się dawać, oczywiście pomijam filmiki, żeby jak najszybciej dążyć do końca, może jeszcze zdążę to rzucić przed czwórką, chociaż znając życie to pewnie ten odcinek się pojawia już po premierze czwórki, ale chuj tam z tym. No cóż, taki mój algorytm nagrywania jest, przyjebany trochę, ale cóż. Musi, jak twórca jest pojebany, to i kurwa kanał jest pojebany, i tworzenie filmów, i wszystko jest kurwa pojebane. A ja się dobrze przesiąść, kuźwa, co ty tam pierdolisz, dobra, ciekawy dialog, zajebiście, chuj. O, znowu tutaj Bi prowadzi kolejny ciekawy dialog tego skill Hachibim, oczywiście pierdolimy to i opuszczamy ruiny, tak, patrzcie jak mam to, leave the ruins. Okej, w dół, tak, w dół. Patrzcie jak Naruto tutaj, ładne zbliżenie, dawno już Naruto nie byliśmy. Te podskoki Naruto, właśnie mobilność postaci w tej grze sprowadza się tylko do głupiego podskoku, który w ogóle jest nieprzydatny, ale cóż. No i mam tutaj Irukę. Iruka przybył tutaj wyprowadzić jakąś ciekawą mowę dla Naruto, która chuja była warta, ale właśnie dzięki temu Naruto dowiedział się o wojnie. I Naruto teraz właśnie użył trybu mędrca, więc sprawdź, co się dzieje na polu bitwy. Teraz wyczuł właśnie, że są mordy, gwałty i tak dalej, analne przez Zetsu na
仙人モードで感知したか。
biednych kurwa ludziach.
Teraz Naruto jest smutny, że mu nikt nie powiedział. No i Naruto pierdoli wszystko, postanawia wyruszyć na pole bitwy. No, teraz już skipnęliśmy do momentu, kiedy pojawi się tutaj. Jeszcze skipujemy, tam jebać te kurwa filmiki. Zaraz przejdę do konkretu. Proszę, i Bi tak samo powiedział, Bi tak samo stwierdził, że kurwa wyjebali mnie w chuj i powiedział, że idę z tobą, Naruto, zróbmy rozpierdol na tej wojnie i przy okazji będę miał kawałki na nową płytę, która wychodzi w 2017 po zakończeniu anime Naruto, bo przy tym tempie to w 2017 jakiś się ona zakończy, ale coś tam.
存在に扱いよ。
O, teraz Kyuubi coś mówi ciekawego, dobra. Wyjebane co tam Kyuubi ma do powiedzenia. Chuj tam, głupi licznik siedzi na piździe. O, i jesteśmy w tym momencie. W tym momencie spotkamy sobie. Tutaj zaraz na drodze staną nam przygłupy. No i patrzcie, jak zwykle mobilność w zasadzie. Patrzcie, Naruto jest cały czas w trybie tym Kyuubi. Cały czas będzie w nim przebywał teraz praktycznie przez... Do końca gry będziemy już w tym trybie praktycznie, więc tak już to będzie.
大バカどもが。
Sam jesteś kurwa idiotą jebany, dał nie zajebać kurwa kopa w łeb.
No, brother!
<laughs> Brat!
お前らを止めに来た。これ以上先へは行かせん。
これがキュービのチャクラをコントロールした姿か。やってのけたな、ナルト。
ブラザー、ナルトを行かせてやってくれ。お願い。こいつのことは俺が保証する。大概。何を言っている。
Swoją drogą fajnie się Naruto pali, dobra. Przejdźmy do konkretów, czyli do walki między właśnie Naruto B a Raikage, który będzie sprawdzał, testował ich teraz prędkość. I właśnie teraz właśnie Raikage dostanie wpierdol od nas i pozwoli nam wyruszyć na wojnę, odmienić jej losy. I rozpocząłem chapter 2 Słońca, jak widzimy, to jest jako walka z bossem, tu widzimy, czyli będzie prawdopodobnie Quick Time Event, jak zawsze są w walkach z bossem. Quick Time Eventy są praktycznie zawsze.
戦闘開始。
Znaczy tak, tego Raikage ma życie tak jak normalnie boss, więc będzie Quick Time Event, kurwa coś lamię, musiałem przestać na krześle. Mamy tego chujowego Beast Samehadą, właśnie ten Bee jest ostro słaby z Samehadą, osobiście wolałem tego Bee, który miał wersję tym. Kurwa, no co ten Raikage mnie tak napierdala jak pojebany. Dobra, dostał z tego jakby Raikiri, tak właśnie nie wiem jak to nazwać ten spell Bee, ale wygląda identycznie co Raikiri Kakashiego, więc i wchodzi tak samo zajebiście jak Raikiri Kakashiego jak w masło, więc będę to nazywał Raikiri po prostu.
いろんな思い。
Okej, spróbuję ponapierać. Swoją drogą Bee zajebiście kombosy wyprowadza. O kurwa, patrzcie, ultimate do mnie leci. Ty kurwa szmato, masz łapanie, patrzcie! Elo. Bee ma zajebiste łapanie, swoją drogą, fajnie wygląda. Użyjmy ultimate'a, może się uda, tylko on ma chyba tego ultimate'a, co łapie się go z bliska. Tak, łapie się z bliska, oczywiście się kurwa nie da złapać, patrzcie! On ma to samo, kurwa mać, też mi może łatwo trafić tym. Dobra, już nie pierdolę się teraz nim, podładuję się trochę i biorę się do walki, więc już przestaję kurwa się tu bawić w te zwolnienie. Patrzcie, jak ten Bee zajebiście, zajebiście walczy z tą samochodem. Po prostu ten styl 14 mieczy był zajebiście wymyślony. Zawsze ciekawe, jak oni to wymyślają, jak oni animują te walki. Kurwa, to muszą być naprawdę talenty, kurwa. To tylko Japońcy potrafią tak fajnie walki animować. Chociaż nie powiem, że w Gwiezdnych Wojnach to też fajne walki były na miecze świetlne, no ale cóż. Naprawdę, animowanie takiej walki jest super wręcz.
Sam osobiście interesuję się szermierką i trochę tego trenuję. Tylko ja trenuję za pomocą takich mieczy do kendo bambusowych. Możecie sobie na Allegro popatrzeć. Okej, sprawdźmy Lariato teraz.
バカな。B、まだまだ俺の理想とするラリアットになってない。とっくに理想を超えてるぜ、ブラザー。俺の中に大切なものがある限り絶対に死なない。それがブラザーとのちぎり。
Okej, walka zakończona. I teraz przejdźmy do konkretnej walki. Tutaj B udowodnił swoją wartość, pokazał, że jego Lariato jest potężniejszy od Lariata Raikage. Osobiście właśnie ciekawe, kto był silniejszy, czy B był silniejszy, czy Raikage. Osobiście uważam, że chyba B, jednak zważając na momentalne nierozgarnięcie B, to myślę, że lepszy w walce mógł być i Raikage, chociaż to ciężko stwierdzić, obaj byli bardzo potężni. No ale cóż, będę się o tym spierał, najsilniejszy był Naruto. Więc co tu dużo gadać, przejdźmy do walki, jak będziemy Naruto. Zobaczymy, czy jest ten drugi Naruto, który ma Rasengana zamiast tego właśnie takiego podbijania, napierdalania, on nie ma pełnego życia, co to kurwa ma być? Tak być nie może. Kuźwa. Naruto versus Raikage, rozpoczynamy bitwę! Finish opponent with ninjutsu. Dobra, sprawdźmy. Użyj. Nie, jeszcze mamy tego Naruto, tego starego, z normalnym atakiem. Czyli jeszcze nie mamy tego z Rasenganem, czyli to on dopiero wchodzi podczas wojny, więc tak jak myślałem, że tak będzie. No ale cóż, okej, wali tutaj na pizdę Raikage. No, że ten Naruto się bardzo przyjemnie gra, więc możemy tutaj bić. Szkoda, że nie walimy większego damage'a, tak jak normalnie na uwolnieniu, tylko walimy normalny właśnie damage. Ojej, co ja za atak zrobiłem? To było moje łapanie, czy co? Nie, to łapanie nie było. To było łapanie, o kurwa, to było raczej pierdolnięcie gościowi na pyrkę niż łapanie, no ale cóż, bardzo fajne. Okej, wywalmy go w kosmos. Albo może jednak nie, nie udało się, bo niestety użył drewna. Dobrze, te boty rzadko tego drewna się używają. Jakby używał tak normalnie jak człowiek, to mogło być nawet ciężko z tym botem. A wtedy by było bardzo niefajnie. Bardzo nie lubimy, jak jest ciężko podczas walki. Wow, jak mi gość naciął. Ten Naruto tak biega jak pojebany, kurwa, jakby się najebał, kurwa, tanim żubrem albo czymś. I tak skacze, biega właśnie dookoła jak pojebany i właśnie takie to sprawia wrażenie, że tak nie wiadomo, czy trafi. I właśnie w taki sposób może łatwo nieraz trafić, jak gość użyje drewna i to jest właśnie fajne w tym Naruto. Jednak osobiście grać nim nie lubię na online. Harumi nim lubiła grać i czasem mi rozpierdalała. Okej, walka zakończona, była dość krótka, myślałem, że będzie coś więcej, jak walka z bossem, niestety jednak nie. Ale zobaczmy sobie filmik w tym momencie.
マックス状態でいく。この一撃で蹴りだ。
俺ってば、いろいろ託されてるもんがあっから。
失敗はしねえ。
Ty powolny skurwysyn, patrzcie, elo! Haha! No to powiedział, jeb się frajerze i takie elo!
来影のおっちゃんの言う通り、失 敗し たら救世主 じゃ なくなっちまう。
<laughs> Kurwa, ty, jak będę pamiętał, to przerobię, ale zapewne kurwa zapomnę.
だから失敗はしねえ。父ちゃんがそうしたように、救世主の父ちゃんから学んだように。
わしなりに試してみたくてな。全力でやらせてもらった。このわしの最速パンチをかわしたのは、波風港に続き、お前で二人目だ。どうやら救世主は生きているようだ。お前の中で。行ってこい。
おう。
雷影。
戻るぞ。
<laughs> Zamknij mordę, dziwko, teraz idziemy się ruchać.
英雄か。
ん？
なぜあいつが木の葉において英雄と呼ばれるのか。その理由が少しだけ分かった。
そうか。
Okej, idzie. No, Tsunade to by ruchał. Kurwa. Marzenia. Ściętej głowy.
多くの者が
Okej, to jest koniec tego chaptera i jednocześnie koniec tego odcinka, więc trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, do następnego odcinka.
多くの灯 火が。
Cześć!